Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie tego oto takiego blisterka, tak zwany multiset z kolekcji England 2024 Tournament Edition. Mamy w środku 61 kart, 10 funtów kosztował. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Czyli mamy saszetki. Jest saszetka z limitką. Dodatkowo mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 normalnych saszetek. Zaczynamy tam, gdzie jest karta limitowana. Ciekawe, kto wpadnie. Mamy Bena Chilwella. Ben Chilwell bez autografu. Normalna limitka. No i otwieramy saszetki. Liczę, że jakaś karta wpadnie. Antonio Rudiger z Niemiec i mamy, moi kochani, Golden Ballera. Bukayo Saka z Anglii na karcie Golden Baller. Super. Dalej. Laporte Defensive Giant. Next Gen Jarell Quansah z Anglii. Harry Kane i Konate. Kolejna saszetko Camavinga. John Stones, Aerial Ace. Thomas Müller, Goal Machine. I kolejna różowa karta Politano Magic Touch. Musiala z Niemiec i Chiesa Włochy. Morata Hiszpania. Guehi Showcase Anglia. Karta Fire Frattesi z Włoch. Tchouaméni Midfield General Francja. Führich Niemcy i Bonaventura Włochy. Retegui z Włoch. Bonaventura Visionary Włochy. Beckham Legenda Anglii. Branthwaite Next Gen Anglia. Dalej Kolo Muani Francja i Saliba również Francja.
Marc Guehi z Anglii. Experienced Pro Henderson, Anglia. Kyle Walker Adrenaline Rush, Anglia. Kyle Walker Lightning, również Anglia. Niemcy Wirtz i Mike Maignan, Francja. Niklas Süle, Niemcy. Następnie legenda Rio Ferdinand z Anglii. Adrenaline Rush Harry Kane. Pascal Gross, Niemcy. Frattesi, Włochy i Sam Johnstone, Anglia. Fofana, Francja. Showcase Trippier, Anglia. Midfield General Calvin Phillips, Anglia. Donnarumma Top Keeper, Włochy. I dwa razy Hiszpania, Jesus Navas i Unai Simon, bazóweczki. Trzy saszetki zostały. Mats Hummels, Niemcy. Legenda kolejna Wayne Rooney, Anglia. Goal Machine Harry Kane. Next Gen Anthony Gordon z Anglii. Jordan Henderson, Anglia i Zubimendi, Hiszpania. Yamal, Hiszpania. Showcase Wilson, Anglia. Midfield General Cristante z Włoch. Noni Madueke, Next Gen, Anglia. Następnie Bastoni, Włochy na bazóweczce i Trippier, Anglia, również bazówka. I zostaje nam ostatnia saszetka. John Stones, Anglia. Defensive Giant Upamecano, Francja. Flying Fullback Theo Hernandez, Francja. Następnie Merino, Hiszpania, bazóweczka, Balde również i Cole Palmer, Anglia. Czyli mamy, moi kochani, kartę Golden Baller. Limitka z Benem Chilwellem, więc jestem zadowolony. Będą w kolejnych odcinkach inne również produkty. Także już teraz Was serdecznie zapraszam na tą kolekcję England 2024 Tournament Edition. To tyle z mojej strony na dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!